Kurde, jesteś różowy.
Max, przyszedłbym, ale nie mogę.
Wiem, co zrobię. Wiem. Sorry, ale musimy tak grać.
Czemu? Gdzie ty jesteś?
Bo ja nie mam jak widzieć komentarzy.
Ja też chcę grać w małpy.
Gdzie ty jesteś?
Mógłbyś nie krzyczeć?
Gdzie ty jesteś?
Też chcę grać w małpy.
Zaraz ci powiem.
Ja zrobiłam ładne.
Też chcę grać w małpy.
Nie tam.
O, te miny! Zobaczcie sobie na live'ie. Jakie miny.
Też chcę grać w małpy.
Złomek ma live'a i może ci nawet 15 osób.
Witaj!
Możecie nawet
Elowina, tak każdy dzień się mój zaczyna. Elowina. Wiesz, że nie ma żadnego live'a?
On daje lamę!
Jest live.
Nie ma, u mnie nic nie ma.
A u mnie jest jedna osoba.
Wow! Mojego koszulkę.
Ty.
Czekamy chwilę. Mam lamę.
Co ma ciebie?
Ja też chcę grać małpy.
Poczekam.
A da się grać razem online, czy nie?
Ej, nie zaczynajcie, mówiłem.
Da się grać online, czy nie?
<laughs> Niestety.
Zwycięży gracz, który dotrze najbliżej
Nie.
Czemu? Ja chcę małpy. Ja mam nawet aplikację pobraną, taką fajną, nazywa się Szymparty. Jest na sklep Play.
A na App Store jest Chimparty.
No, bo to po angielsku.
No, tam wszystko jest po angielsku.
Hej, pograjmy w coś.
Dzbanobicie. Serio nie ma live'a? Jest. Widzę, że jest.
U mnie nie ma. U mnie nie ma.
Przytrzymaj przycisk, by nabrać siły. Puść, by wystrzelić.
Jasne.
A zrestartuj YouTube'a i wejdź.
Wciśnij, gdy jesteś w powietrzu, by dodać gazu.
Czekaj, zaraz. No, 3 skiny. Do tego masz elfa za free.
W dzbanobiciu zdobywaj punkty, rozbijając dzbany.
A Elf był kiedyś w sklepie, czy nie?
Za trafienie w ul otrzymasz ujemne punkty.
Ta, pierwszy sezon. Pierwszy sezon.
Gotowi, start!
Dla mnie tak. Gdybym miał hajs, to bym kupił. A... Ej, Control Mati, masz ten konto na kompie?
Ale rozwał.
Zdobywaj punkty,
Masz konto na kompie?
No, ma 2 EL.
rozbijając dzbany.
To se na kompie kupuj.
Czas na bęben.
Na kompie se to kup. Bo na kompie ten pakiet kosztuje tylko 100 zł. Tak, 99.
Czas na bęben.
O!
No serio.
Lama TV.
Na kompie i na Xboxie 99 tylko.
Czas na bęben.
Amelia.
Czas na bęben. Ups.
Moja koleżanka z klasy.
No.
No, tam piszę w komentarzach.
Ups.
Co?
Fuck, zniszczyłem to.
No.
Ile ja mam punktów? Jestem porąbany czy porąbany?
Czas na bęben.
To trzecie.
O, dzięki.
Bębnobicie.
<gasps> Plus 10. Jest live czy nie?
Wolniej.
Nie ma.
Czas minął.
Ja jestem ostatnia.
Dobra, ostatni raz sprawdzam.
Ale jak Amelia była? O, prezent mam.
Zwycięzca rundy.
O, jest!
No.
Ile ty masz punktów?
O, jest!
Zosia będzie pierwsza.
Nie ja.
A, bo ty jesteś zielony.
Ty nie wiesz?
Ostatni gracz rzuca kością.
I tak pójdzie jedynie przede mnie lekko. Witam na live osóbkę.
3.
Szymparty. Niestety.
To co, gramy?
Niestety nie.
Why? Czemu?
Grać? Nie.
No nie wiem.
Big Pepe.
<sighs>
Przytrzymaj przycisk, by ruszyć do przodu. Za każdym razem, gdy puścisz, obrócisz się w inną stronę.
Gwiazdka.
Nie, ja tego nie wiem.
W małpich zawodach połącz siły z drugim zawodnikiem, by strzelić gola drużynie przeciwnej.
Nie.
Drużyny.
Widziałam, że z Nikolą.
Jesteś na bramce.
Gotowi?
No.
Start!
Zosia jest na bramce?
Go!
Nie, bo już jest ciemno.
Strzel gola drużynie przeciwnej.
Nie, to ej, ten czerwony jest tak dobry, że ja nie wytrzymam normalnie.
Będziesz grał z botem.
No, muszę.
Tylko.
Tak, strzel sobie gola, tak, czerwony.
Dobrze!
Właśnie tak.
A ten bot jest dobry.
Nie! Nie! Zostaw piłkę!
No kurde, tak szymują.
Tylko dawaj!
Nie.
Go!
A ile w ogóle Szymparty kosztują?
Ale nie udało się.
Teraz na przestrzeni 40.
Wolniej.
No zostań, graj!
Jeszcze chwilę.
Czas minął.
Teraz.
Zwycięzca rundy.
No!
Marka. Marka.
No!
Ostatni gracz rzuca kością. 2. To co, gramy?
Nie wiem. Dzban strzał.
Dzielisz się kontrolą. Aby ciągnąć w swoją stronę, cały czas wciskaj przycisk.
Kto jest czerwony?
Nikola.
Nikt nie jest czerwony, Max. No idź do swoją stronę. No idź.
W garncarskim szale razem z drugim zawodnikiem rozbijaj dzbany po swojej stronie.
Drużyny.
Wygram.
Coś będziemy co?
Gotowi? Start! Ale rozwałka. Ale rozwałka.
Zdobywaj punkty, rozbijając dzbany.
No idź.
Nie wiem.
Ale rozwałka. Ale rozwałka.
Ty jesteś niebieski.
Nie musisz różowy. Nie, ja jestem różowy, ty niebieski.
Mówię, że ja jestem niebieski.
No.
Więc ty mi zaznaczył.
I które są nie to ja się rotuję.
Nie pamiętam.
Ale rozwałka.
Kurde. Oni wygrają to.
Ale rozwałka.
No ale nie jest tak, bo
Może.
Ale rozwałka. Czas minął.
Waltowy.
Kurde, no jednego mi brakowało.
Jest dobrze, przynajmniej tyle. Będziemy mieli plus 3.
No.
No tyle samo. Tylko, że oni mają
Zwycięzca rundy.
Nie.
Nie wiem, nie pamiętam.
Ja chyba idę o 4 do przodu.
No, od 2.
Nie, nie idę.
Jest.
Marka.
Na swoim live'ie to ja zawsze jestem mistrzem.
Ostatni gracz rzuca kością.
3, 3, 3, 3. O nie.
Stół.
Patrz, co dodałeś Nikoli.
No czemu Nikoli?
Jest!
Marka.
Dzięki!
I temu gościowi.
A ona też będzie miała plus 3. To pójdzie przede mnie.
Marka.
Biedny Max.
Będziesz przede mną.
Marka.
Nie wiem.
To co, gramy?
Ostatni gracz rzuca kością. Nie mam
O kurde.
Z drugim zawodnikiem i strzel gola rywalom.
O nie, to jest to! Nie, to jest to fajne.
Drużyny!
Yeah, znowu.
Titanfall!
Ja wolę być zielonym.
Gotowi, start!
Bez Maxa.
Zielony, zielony to jest komputera.
Gol! Dobrze.
Strzel gola drużynie przeciwnej.
Gol!
O fuck, zgapiłem się.
Jest.
Gol!
O nie!
Szybko.
Jest! Wow, co to było? Ej, dlaczego nie?
Gol!
Jest.
No w twoją stronę, szybko. Nie. Prawie. No musi być...
Dobrze.
Nie no, co? Zwariowała. Ja zwariowała z tego świata.
Ostatni strzał. Dobrze, czas minął.
Jest, dobra, 3 minuty.
3 Max.
No nie, no i mają dwie gwiazdki.
Czemu jestem czerwony?
Zwycięzca rundy!
Czemu Max zawsze jest czerwonym?
Czerwonym?
No.
No właśnie, nie wiem. Jest!
Jest!
I wracam na swoje miejsce.
Marka.
Aha, bo będzie Marta.
Ostatni gracz rzuca kością.
Mikołaj na razie w tyle. 3, 3, 3, 3, 3, 2, kurde.
2.
Bo co, gdzie?
Z Berka. Z tej w to nie grałeś chyba.
Ja gram w Berka.
To co, gramy?
Wygraliśmy.
Ja jestem dobra w Berka.
A nie wiem, o co chodzi.
Czasami.
Ja wygrałem dzisiaj wszystkie berki.
No. Mieliśmy dwa berki.
Przytrzymaj przycisk, by chwycić i się rozhuśtać. Puść, by wystrzelić.
Graliśmy już to chyba.
Nie, to nie jest to.
Gdzie jestem w ogóle?
Wciśnij, gdy jesteś w powietrzu, by dodać gazu.
Jesteś niebieski.
Ale ja będę zaczynał.
Dlaczego?
No nie, będę miał berka od razu. Bo mam najwięcej punktów.
Jasne.
O nie, zdobyłaś gwiazdkę.
Grę Utul Ul rozpoczynasz z pewną liczbą punktów. Ktokolwiek trzyma ul, traci punkty. Wpadaj na innych graczy.
No, ja. Nie, komputer.
Gotowi? Start!
Ja też.
Berek.
Co ma Berka?
O nie! Ja mam berka.
Berek.
Masz berka! Nie, nie, to jest mój.
Ktokolwiek trzyma ul, traci punkty.
Ej, są dwa berki! Niemożliwe!
Berek.
Berek, berek, nie chcę tego i
Berek. Berek.
O kurde. Ej, przecież dałam komuś berka.
Berek.
Nie no, kurde, czemu ja mam berka przegrany?
Jest!
Berek.
Jestem niebieski. Kto chce berka?
No nikt nie chce, no.
Berek. Berek.
Chodźcie tu.
Berek.
Nie chcę!
No a patrz ile ja mam.
Berek.
Kurde macie.
No nie chcę, no
Czas minął.
Jest!
patrz, ja mam.
39!
No ja mam berek, no.
Jest!
26.
38.
26.
Witam jedną osobę na live'ie. Widzicie, jak tutaj robię pan Lama. Na live jest live teraz.
Zwycięzca rundy!
No on jest lamą. I on prowadzi live'a. Widzę, Maksiu, że ci się spodobała ta koszulka, a na początku narzekałeś. Dlaczego z Fortnite'a? Nie, nie.
Myślę, że będę miał taką gównianą.
Jest! Nie mam -5, naprawdę!
Marko.
Plus 2.
Marko.
A i
Ja mam -5, no.
Co?
Ostatni gracz rzuca kością.
My idziemy rano. Ale czemu nie spotkali?
1.
1.
Jeden, naprawdę!
Ej,
Nie, bo ty przyjdziesz na rano.
Maksiu, a wiesz, my najprawdopodobniej jutro idziemy do kina. Pewnie na 10. Ja idę pewnie z naszą.
Wciśnij przycisk, by wystrzelić. Wciśnij, gdy jesteś w powietrzu, by
Ale nie idźcie z nami.
Nie.
naskoczyć.
Gwiazdka.
My nie chcemy iść z tobą.
Nie, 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 mówię do Nikoli.
Ja to byłam gwiazd.
Ale serio idziesz z Jolą?
W szympansówce razem z
Co?
Nic.
drugim zawodnikiem broń waszej części pola. Zdobywaj punkty,
O, to jest to fajnie.
Nie, wyciszyłem przed chwilą głos,
uderzając piłką w pole
A ja
chwilę.
przeciwników.
jestem to dobra.
Teraz już odciszyłem.
Ruszy.
Jest, jestem z botem, yeah.
Gotowi? Start!
Yeah.
Albo to najlepiej w ogóle.
O, tak!
Jest.
Niech to musi jednego głosu.
No gościu, Boże.
Zdobywaj punkty, uderzając piłką w pole przeciwników.
Dobrze. Nikola, odbij to, proszę. Ładnie. Ładnie. Aj. Wow, ładnie bot! Bot nas uratował, on z nami jest w drużynie.
Max, chcesz coś zobaczyć?
Co?
Popatrz na grupę Big Rodzinki.
Ultra zaraz jakiś
Czekaj.
Tak się cieszyła.
Jezu, jaki on jest
Nie!
No bo Jezus!
Ja.
Chwila.
Ja to muszę mieć, ja to muszę mieć.
Co to jest?
Dobrze.
Nie no!
No nie możemy przegrać.
Nie!
Dobrze, bocie, dzięki.
Jest dobrze!
Jest!
Czas minął.
No i wygrana.
Jest, mam
3 punkty.
4.
A no, musisz chyba to mieć.
Ja pójdę 2.
Zwycięzca rundy!
Pójdę 2.
Max, widzisz to na Big Rodzince?
Zwycięstwo.
Ale ma...
No.
Czy ja będę miała...
Fajne, no nie?
<clears throat> No.
Ja będę miała minus 5.
Ja to muszę mieć.
Tak. O!
Jeszcze 3.
Kurde, no teraz muszę wygrać.
O! No a patrzcie, ja będę miała minus 5. A plus 3, dobra. Sam się ten A nie.
Ostatni gracz rzuca kością.
Ale wiesz, jaka jest daleko.
No. Nie chcę ja z Maxem.
2.
Raz.
Bananki, jej!
To co, gramy?
Ojej!
Owocobranie to moja ulubiona runda.
W owocobraniu razem z drugim zawodnikiem zbierz jak
A nie, to i... Co to jest?
Nie wiem!
najwięcej bananów.
O, to jest to!
O, bot jest cudowny.
A, graliśmy w to raz.
Drużyny.
Jest.
Z Maxem.
No, znowu z botem jest.
Gotowi, start!
Dawaj, Nikola, powoli.
Bananki.
A jednego nie zebrałaś.
Zbierz najwięcej bananów.
O! Nikola, tam było 5. Nie zbieraj ulu.
Lepkie.
Dobrze.
Teraz ty mega musisz mieć zagrać.
A dobrze, mogliśmy ich odbić. O fuck.
Za szybko.
Nikola.
A, czy zniszczyłeś to i
No!
Bananki.
wygrywają.
Nikola!
No co ja?
Bananki.
Ty jesteś zielony.
No graj!
Bananki.
No ale tyle.
Ale też możesz czasami klikać.
Lepkie.
Nikola, no mieliśmy to odbić. No.
Bananki.
Przez ciebie przegramy.
Ej, druga strona!
Bananki. Bananki.
No i przez ciebie przegramy, Max.
No i sam do góry!
No Max, nie leć tak szybko, no oni wygrali przez ciebie.
Czas minął. Lepkie.
Jest pierwsze miejsce.
Nie rób tak.
I Zosia wygrała. Fajnie, dzięki Nikola.
Co to ty? Przecież ty rozmawiałeś się nie skupiałeś na grze.
Zwycięzca rundy.
Będę słodki. Max. O nie, Max!
Max, wygrałeś!
Nie wygrałem.
Zosia, wygrałaś! Piątka! Już się nikt nie może dogonić. Ja tym bardziej.
Dobrze.
Marka.
Brawo, Zosia!
Pierwszy raz.
Pierwszy raz, drugi raz.
Dobrze.
Pierwszy.
Drugi!
Pierwszy.
Pierwszy.
Drugi!
Pierwszy!
Wczoraj, tak, drugi.
Wczoraj przegrałam. Wczoraj Max wygrał.
Ja wygrałem przecież.
Albo bot.
Nie, bo nie, ja wygrałem.
Bo jak mnie same grałaś. A, ostatnia, jaki cud!
Max.
Co?
Zwycięzca!
Ja biorę numer 13 krzesła. Pamiętaj.
Gramy w coś jeszcze, bo myślę, żeby Szymparty.
Czemu?
Bo ja chcę 13, bo jest taki numer w dzienniku.
A może zagramy zamiast w gry planszy czy coś innego.
No.
Gra solowa.
Nie wiem, ja już nie gram. Siema live!
To co robimy?